Dzień dobry. Niektórzy ludzie mówią, że jest trochę problemów z przychodźcami z Ukrainy, których są miliony od ostatniego 3,5 roku, i te problemy wynikają z faktu, że mają oni nieco trochę inną kulturę niż miejscowi, na przykład Polacy. Ja bym na problem popatrzył z innej strony. Po ponad 70 latach sowietyzacji ci ludzie nie mają żadnej kultury, w większości poza niektórymi chlubnymi wyjątkami. A z ludźmi, którzy nie mają żadnej kultury, nie można mówić o jakimkolwiek dopasowaniu. Gdyby oni jeszcze mieli jakąś kulturę, to moglibyśmy dyskutować, do której innej kultury są oni mniej lub bardziej kompatybilni. Ale jak jest tak, jak jest, że po totalnym sowietyzmie ta swołocz w większości nie ma żadnej kultury, to o żadnym dopasowaniu mowy być nie może. Żeby coś dopasować do czegoś, to te dwie rzeczy muszą istnieć, a nie być tylko tworem hipotetycznym.